Dziś będziemy mówić o Księżycu, a ja siedzę w prawdziwej koszulce z NASA. Dostałem ją w prezencie od jednego z widzów. Michał, dzięki, jesteś naprawdę wielki. Tak, tak, prosto z Ameryki. Piotr Cieślak zapytał, dlaczego nie było kolejnych lądowań na Księżycu? Nie ma po prostu sensu tam latać, czy są jakieś inne powody? Wokół tego kawałka skały zawieszonego w przestrzeni kosmicznej narosło wiele legend oraz teorii spiskowych. Wiemy na przykład, że na jego powierzchni mieszkają naziści, kosmici, Twardowski oraz księżycowe króliki, czyli po prostu nie ma już tam dla nas miejsca. A tak bardziej serio, odpowiedź na to pytanie nie jest do końca taka banalna. Zobaczmy, dlaczego nie latamy już na Księżyc. Na Księżyc po raz pierwszy polecieliśmy w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym wraz z misją Apollo jedenaście. Neil Armstrong i Buzz Aldrin byli pierwszymi ludźmi, którzy postawili swoje stopy na powierzchni Srebrnego Globu. Ostatecznie podróże człowieka na naszego satelitę zakończyły się wraz z misją Apollo siedemnaście, w której brał udział doktor Harrison Schmitt, a którego miałem okazję poznać. Wtedy też postanowiono zaniechać trzech kolejnych lotów i zamknąć cały program Apollo, a pozostały budżet przenieść na tworzący się program promów kosmicznych. Bezpośrednie badania Księżyca przez człowieka przyniosły nam odpowiedzi na wiele pytań dotyczących składu chemicznego i geologii Księżyca oraz pozwoliły nam korzystać z tej wiedzy przy okazji badań innych księżyców Układu Słonecznego. Dowiedzieliśmy się na przykład, że najmłodsze skały Księżyca są tak stare jak najstarsze na Ziemi. Księżyc okazał się być pomnikiem, który przedstawiał wczesny okres rozwoju Układu Słonecznego w nienaruszonym stanie. Pomógł nawet w lepszym zrozumieniu klimatu na Ziemi, dzięki temu, że w jego regolicie niejako zapisana jest historia promieniowania słonecznego w różnych okresach istnienia naszej planety i jej satelity. No dobra, ale skoro program Apollo okazał się być aż takim sukcesem, to dlaczego przestaliśmy latać na Księżyc? Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. A jeśli bardzo nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze wielkie. I takie właśnie pieniądze kosztował cały program Apollo. Szacuje się, że było to nawet sto trzydzieści trzy miliardy dolarów. Dziś budżety NASA są mocno okrojone. Z racji na to, że nie ma już zimnej wojny i zakończył się wyścig kosmiczny, podchodzi się do lotów w kosmos bardziej biznesowo i liczy się zwrot z inwestycji. Inna sprawa, że zbadaliśmy już na Księżycu to, co z grubsza nas interesowało, więc latanie tam ponownie w celach stricte naukowych byłoby jedynie drogim powtarzaniem się. Jednak są inne elementy, dla których warto wrócić na Księżyc. Pierwszym z nich jest Hel trzy, nazywany też czasem paliwem przyszłości. Jest to izotop helu, który wykorzystywany może być jako składnik paliwa w elektrowni termojądrowej. Dzięki temu pozyskiwalibyśmy duże ilości energii bez żadnych niebezpiecznych odpadów. Na Ziemi jego ilości są śladowe, jest go natomiast dużo w księżycowym regolicie i to właśnie on będzie w przyszłości celem misji na Księżyc. Kolejnym jest założenie na Księżycu bazy. Posłuży ona w celach naukowych, aby przetestować różne rozwiązania przed misjami kolonizacyjnymi na inne obiekty Układu Słonecznego, a także jako obserwatorium astronomiczne.
Bliskość Księżyca sprawia, że możemy zareagować szybko w przypadku, kiedy w bazie poszłoby coś nie tak. Natomiast brak atmosfery na Srebrnym Globie zapewni doskonałe warunki obserwacyjne. Rosja oraz Stany Zjednoczone zapowiadają wielki powrót człowieka na Srebrny Glob w przeciągu najbliższej dekady. Co wyjdzie z tych planów? Zobaczymy. W końcu najpierw musimy uporać się z kosmitami, Twardowskim, królikami i nazistami. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach. Mam pomysł też na taki trochę inny AstroFon, być może ruszy to od stycznia. Będę odpowiadał raz w tygodniu na takie krótsze pytania, gdzie można odpowiedzieć właściwie jednym, dwoma zdaniami. Wtedy w odcinku znalazłoby się kilka pytań. Widziałem takie sugestie w komentarzach, więc myślę, że spodoba się to zarówno wam, jak i mnie. Jeżeli chodzi o astronikę, to wygrała ta opcja, że będzie pojawiać się wtedy, kiedy wydarzyło się coś ciekawego. Natomiast już w piątek zapraszam was na odcinek o tym, czy w dzisiejszych czasach bylibyśmy w stanie stworzyć prawdziwy świetlny miecz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.